Siemano, moi drodzy, witam Was zmęczony człowiek życiem i chciałam Wam właśnie z tej okazji zrobić taką podstawową pielęgnację. Jak mi się nic nie chce i po prostu chcę zrobić takie bare minimum, to to jest to, co Wam się teraz zareprezentuję. Na początek demakijaż, w tym przypadku olejkiem od Clochee, olejek do demakijażu, który ma w sobie emulgator, ale generalnie jest taki dosyć wymagający. Trzeba go dosyć długo na twarzy rozmasować, żeby naprawdę całego makijażu się z twarzy pozbyć. Więc tutaj ja naprawdę bardzo powoli sobie ten makijaż wykonuję i nie powiem, jest to całkiem fajne i komfortowe, szczególnie jak właśnie jak się chce dobrze zakończyć dzień, to po prostu ten demakijaż jest naprawdę bardzo fajny i przyjemny. No ale uczulam, że jakby to jest tego typu produkt, który no niestety wymaga tego takiego dokładniejszego masażu, żeby całkowicie móc się makijażu z twarzy pozbyć. Ale generalnie ja bardzo polecam właśnie takie olejowe struktury, bo zauważyłam, że jednak skóra przy używaniu takich produktów tego typu jest lepiej zachowana w takim nawilżeniu, że się po prostu nie wysusza zanadto, a ten makijaż jest jak najbardziej dobrze wykonany. Generalnie też chciałam spróbować na pewno jakichś kremów, takich emulsji do mycia, ale to jeszcze może kiedyś. Teraz od razu na ten olejek do demakijażu, na to wszystko co mam na twarzy, nakładam sobie żel do mycia twarzy z Resibo, z ekstraktem z brzoskwini. To jest akurat taka nowa wersja, w nowym opakowaniu i wydaje mi się, że również w nowej formulacji, ponieważ on jest bardziej gęsty, jest trochę mniej przezroczysty ten płyn i generalnie jest on troszeczkę inny od tego, jak ja go zapamiętałam, bo ja kiedyś właśnie ten żel już miałam, więc no cóż, z jednej strony moja uwaga kiedyś była taka, że jest super świetny, tylko że po prostu właśnie mógł być bardziej gęstszy. I w tym momencie rzeczywiście oni go zagęścili, ale mi się wydaje, że coś innego porobili też z tą formułą i on już troszkę stracił te swoje właściwości. Cały czas jest bardzo miły, raczej nie wysuszający i ładnie doczyszcza, ale po prostu ja go jakoś tak wspominałam trochę lepiej mimo wszystko. To tak, może to jest jakaś moje takie subiektywne wrażenie, prawdopodobnie tak, ale tak mi się wydaje, że on kiedyś jednak był troszkę lepszy, więc jeśli będziecie mieli okazję użyć, właśnie kupić sobie ten żel, to polecam właśnie polować na tę starą wersję, o ile jest ona jeszcze gdzieś tam dostępna. Tak w międzyczasie powiem Wam, że mam właśnie wałek z Rossmanna nałożony na głowę, taki nowa moda po prostu kręcenia włosów. Jeśli kogoś to interesuje, to też zapraszam, bo tydzień temu właśnie na kanale był taki filmik, więc no cóż, odsyłam do tamtego filmiku, bo spoko to nawet wyszło i wydaje mi się, że to może być ciekawe dla wielu osób, jeśli chodzi o kręcenie bez użycia ciepła. Dalej już sobie tutaj w międzyczasie w końcu tę twarz umyłam, to zajmuje najdłużej, mimo że jakby całościowo, jak widać, ta pielęgnacja jest bardzo szybka, to mimo wszystko jakby ten demakijaż jest zdecydowanie najbardziej czasochłonny element całości. I dalej będziemy używać toniku. W tym przypadku od Only Bio, taki tonik balansujący, bardzo fajny. On nie ma żadnych kwasów, żadnych jakichś takich szalonych składników, które często są właśnie używane przy trądzikowych, więc całą twarz sobie tym przecieram, ale również okolice oczu, bo jak widać zostało mi tam trochę tuszu i już mi się nie chciało tego domywać jakoś tam kolejny raz żelem, a na przykład też nie miałam płynu micelarnego, żeby móc sobie to dodatkowo wytrzeć, bo normalnie właśnie tak rozwiązuję tę sprawę, że albo drugie mycie, albo tylko w tym konkretnym miejscu płyn micelarny, a akurat nie miałam, a drugi raz mi się myć nie chciało twarzy, więc po prostu przecięłam sobie tonikiem. Przez to, że on jest neutralny, to on nic mi tam nie zrobił, nic nie podrażnił, nic nie zrobił, mogę polecić generalnie. Dalej sobie spsikuję jeszcze hydrolatem z zielonej herbaty. W innym opakowaniu to jest przełożone, bo to jest świetny atomizer w tym konkretnym opakowaniu, więc sobie zostawiam go do wszystkich hydrolatów.
Lubię, żeby ta twarz była taka bardziej nawilżona. I teraz sobie nakładam produkt pod oczy. Akurat to jest żel taki właśnie nawilżający z Watermelon, taka właśnie firma z Contigo. Delikatny żel, właśnie nawilżający, ale on też ma w sobie jakieś oleje i emulgatory, więc to nie jest jakby sam żel i nie lepi się jakoś tak bardzo pod okiem. Czuć go delikatnie, ale to nie jest nic przeszkadzającego, więc on się nadaje i tak powiedzmy na dzień pod make-up, ale na noc też obleci, szczerze mówiąc. Po prostu chciałam już skończyć ten produkt, póki jeszcze nie jest tak zbyt zimno i on jest taki relatywnie leciutki. Na sam koniec nakładam sobie serum do twarzy z olejem tamanu z firmy Iossi. Bardzo spoko serum, właśnie takie bardziej normalizujące, więc tutaj mi się ładnie to zamyka całą pielęgnację, jeśli chodzi o takie przeciwtrądzikowe, powiedzmy, problemy. Więc tutaj po prostu wykonuję sobie taki masaż. Tutaj akurat pokazuję tylko tak szybkie nałożenie, a potem jeszcze poza kadrem sobie trochę bardziej tą skórę pomasuję i dla mnie to jest super ekstra i najlepsze. No i co? Dzięki za oglądanie, pa!